czternastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, czternasta dwadzieścia pięć. Cieszcie się przez tysiąc lat chwalebnym życiem, które was oczekuje. Moja szczerze umiłowana córko, nadal kontynuujesz obronę mojego słowa, chociaż w rzeczywistości nie jest to konieczne. Moje słowo przeniknie serca wierzących jak miecz, gdy zastanowią się nad moimi orędziami danymi dla świata. Poznają prawdę, gdy przeczytają moje słowo. Moje boskie światło wpłynie na nich w sposób trudny do zignorowania. Wielu zapytuje i pyta dalej tak samo, jak czynili to w czasach Noego. Byli ostrzegani, ale nie chcieli słuchać. Blokowali głos mojego Ojca, gdy słał orędzia przez Noego i innych proroków. Tylko ci, którzy słuchali i posłuchali, zostali uratowani. Usłyszcie teraz moje orędzia. Dzieci, otwórzcie wasze serca i pozwólcie mojemu Synowi przemawiać do waszych dusz. Ignorujcie w świecie to, co was rozprasza. Skoncentrujcie się tylko na moim głosie. W ten sposób możecie uratować wasze dusze. Ci, którzy nie chcą słuchać, ponieważ odwracają się plecami, przyjdą w końcu z głodnymi ustami, by połykać moje najświętsze słowo po tym, jak nastąpi ostrzeżenie. Wówczas będziecie gotowi podążać pod moim przewodnictwem, tak że będę mógł właściwie kierować was w stronę nowego raju na ziemi, gdzie przez tysiąc lat chwalebne życie oczekuje was, wasze rodziny i waszych bliskich. Żadne choroby, żaden brak żywności, żadne zmartwienia. Tylko miłość w swojej najczystszej postaci. Chwalebny byt, który jest waszym prawowitym dziedzictwem. Proszę, módlcie się teraz mocno o rozpoznanie, by zaakceptować moje święte słowo, gdy jest wam dzieci prezentowane. Potraktujcie je jako jeden z największych darów w waszym życiu. Przyjmijcie je swoim ciałem, umysłem i duszą, tylko wtedy znajdziecie prawdziwy pokój. Wasz umiłowany Zbawiciel, Jezus Chrystus.